ESKA Games.
Dobre, bo polskie. Pod takim hasłem proponujemy Wam grę Necrovision. To produkcja przygotowana przez naszych twórców, która ma szansę stać się światowym hitem. Gra to strzelanka, której akcja przenosi nas w czasy I wojny światowej. Nasz bohater, młody żołnierz Simon Bunker, walczy nie tylko z wrogą armią, ale także z wampirami. Na całe szczęście w zabawie mamy do dyspozycji cały arsenał broni, więc żadna szkarada nam nie straszna. Na eskagames.pl przeczytacie więcej o grze, zobaczycie fotki, a także wywiad z Tomaszem Kotem, który użyczył głosu głównemu bohaterowi.
Short recenzja.
Wraz z premierą Resident Evil 5 ukaże się od razu przewodnik do gry. Przy pomocy wydawnictwa będzie można przejść grę bez większych kłopotów. Ciekawe jest to, że i bez ściągi piątkę można przejść szybko i łatwo. W sieci pojawiły się zarzuty, że gra jest za prosta i za krótka, a nic tak nie wkurza jak szybko kończąca się gra. My proponujemy jednak samemu się przekonać. Resident Evil 5 ukazuje się na konsolę Xbox 360 i PlayStation 3, a za parę miesięcy na komputery.
Przed premierą.
Na naszej stronie eskagames.pl znajdziecie najnowsze wideo z zapowiadanej na ten rok trzeciej części kultowej gry The Sims. Twórcy zapowiadają przełomową sztuczną inteligencję. Każdy sim lub simka to indywidualność. Mają różne charaktery i własne życiowe plany. Możecie pomóc im w spełnieniu marzeń lub utrudnić osiągnięcie wybranego celu. Tylko od was zależy, kim zostanie wasza postać. Mistrzem złodziei, wybitnym chirurgiem, gwiazdą rocka, astronautą, utalentowanym kompozytorem, świetnym sportowcem, czy też łamaczem kobiecych serc. Gra ukaże się wkrótce, już teraz możemy ujawnić, że pod patronatem Radia ESKA.
Przed premierą.
Kto jest jednym z najlepiej zarabiających sportowców na świecie? Możecie być lekko zaskoczeni, to Tiger Woods. Zarabia miliony dolarów, starając się trafić małą białą piłeczką w dołek, a że najczęściej mu się udaje, to i trzebie kasę. Niezły biznes, prawda? Sami możecie spróbować swoich sił, może na początku wirtualnie. Właśnie zapowiedziano najnowszą część symulacji golfa firmowaną nazwiskiem popularnego sportowca. W Tiger Woods PGA Tour 10 producenci ulepszyli kwestię warunków meteorologicznych panujących w grze w czasie rzeczywistym, tak aby jak najlepiej oddawały uprawianie sportu na zielonej trawce. Ponadto sposób pokazywania zawodników będzie podobny do transmisji telewizyjnych. Gra ukaże się na konsolę, na eskagames.pl znajdziecie foty z gry.
W co się gra?
Nie tak dawno mówiliśmy o nowej części bokserskiej gry Fight Night Round 4. Dla fanów wolnych stylów bijatyki mamy inną propozycję Ultimate Fighting Championship 2009. W grze obowiązuje jedna zasada, brak zasad. Przed nami emocjonujące pojedynki mistrzów wolnych sztuk walki. Gra oszałamia niesamowitą grafiką, do dyspozycji mamy wielu znanych zawodników. Możemy także stworzyć własnego czempiona. Wideo z gry znajdziecie na naszej stronie.